Cześć! Prezentuję Wam nową Dacię Duster po liftingu w specjalnej, limitowanej wersji Extreme. Z materiału dowiecie się, jak wygląda nowy model, jakie elementy dodatkowe wyróżniają tę wersję, poznacie wyposażenie i wiele innych. Pozostańcie ze mną do końca. Zaczynamy! Extreme to nazwa nowej serii limitowanej odświeżonej wersji Dustera. Duster to najpopularniejszy S U V w Polsce wśród klientów indywidualnych. To, co wyróżnia ten pojazd, to przede wszystkim świetny wygląd i bardzo bogate wyposażenie. Przyjrzyjmy się tej wersji z zewnątrz. Szczególnie rzuca się w oczy nowy, niepowtarzalny kolor szary urban, z którym świetnie wyglądają pomarańczowe dodatki. Te pomarańczowe detale pojawiają się z przodu na grillu, na czarnych obudowach lusterek i napis Duster na relingach z boku, jak również ten znajdujący się na tylnej klapie bagażnika. Całości dopełniają tutaj duże siedemnastocalowe felgi ze stopu metali lekkich w kolorze czarnym, lakierowanym na wysoki połysk i przyciemnione szyby tylne, boczne i tylne. Te kilka zmian stylistycznych nadają Dusterowi bardziej nowoczesnego i dynamicznego wyglądu. I jak na mój gust, pojazd wygląda fenomenalnie. Gdyby jednak kolor szary urban nie przypadł do gustu, to są oferowane takie kolory jak biel alpejska, niebieski iron, szary komet, czarna perła czy pomarańczowy Arizona. Wnętrze. We wnętrzu nowej Dacia Duster Extreme znajdziemy wiele pomarańczowych akcentów. Umieszczone zostały na panelach drzwi, konsoli środkowej oraz nawiewach. Z kolei tapicerka na fotelach ma specjalny limitowany wzór z dodatkami kolorystycznymi. Wyposażenie. Wyposażenie modelu zostało oparte o najbogatszą wersję wyposażenia Prestige. Otrzymujemy takie elementy wyposażenia jak klimatyzację automatyczną, system bezkluczykowego dostępu i uruchamiania silnika, system Multiview Camera, czujnik parkowania, system MediaNav z ekranem dotykowym ośmiocalowym z nawigacją, radiem cyfrowym D A B, bezprzewodową replikacją ekranu smartfona, złącze Bluetooth, podłokietnik, tempomat, czujnik martwego pola, fotel kierowcy z regulacją wysokości i podparcia lędźwiowego, elektryczne szyby i lusterka, relingi dachowe, kolumna kierownicy regulowana w dwóch płaszczyznach. Silniki. W Extreme do wyboru mamy silniki benzynowe T C E dziewięćdziesiąt, T C E sto z fabryczną instalacją gazową i silnik jeden trzy T C E o mocy stu trzydziestu lub stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Ten mocniejszy sprzężony jest z automatyczną skrzynią E D C. W ofercie jest też silnik wysokoprężny półtora litrowy D C I o mocy stu piętnastu koni mechanicznych, tyle że dostępny tylko z napędem na obie osie. Z napędem na cztery koła oprócz wspomnianego przeze mnie silnika diesla jest też dostępny silnik benzynowy jeden trzy T C E sto pięćdziesiąt koni i tutaj sprzężony z manualną skrzynią biegów.
Ceny. Tak kształtują się aktualne ceny z poszczególnymi silnikami. Startujemy od siedemdziesięciu pięciu tysięcy siedmiuset złotych za silnik T C S sto koni z fabryczną instalacją L P G, a kończymy na dziewięćdziesięciu jeden tysiącach ośmiuset złotych za silnik wysokoprężny Blue D C I sto piętnaście z napędem na obie osie, plus opcje i zbliżamy się do prawie stu tysięcy złotych za Dacię. Nieźle. Myślę, że niebawem granica stu tysięcy złotych zostanie przekroczona. Względem wersji Prestige Extreme jest droższy o trzy tysiące złotych brutto. Zyskujemy dodatkowo pomarańczowe detale z zewnątrz i wewnątrz, zmienioną tapicerkę foteli materiałową łączoną ze skórą ekologiczną i pomarańczowymi przeszyciami, system bezkluczykowego dostępu i uruchamiania silnika, gdzie w wersji Prestige opcja ta kosztuje dodatkowo tysiąc złotych i system Multiview Camera, gdzie w wersji Prestige to wydatek dodatkowo tysiąc sto złotych. Ja osobiście miałem okazję przetestować już drugą generację Dustera w wersji Prestige. Filmy z prezentacji i jazdy testowej pojawiły się już na kanale. Pozwólcie, że podlinkuję Wam te filmy w opisie. Na pojazd w nowej wersji Extreme już teraz można składać zamówienia. Jako ciekawostka, według zapewnień producenta wersja ta będzie produkowana jedynie do października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Biorąc pod uwagę ograniczenia produkcyjne, kto pierwszy, ten lepszy. Podbijajcie więc salony, bo uważam, że warto. Mi osobiście ten pojazd wpadł w gust. A jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Napiszcie proszę w komentarzu. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknijcie dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!